Witajcie w programie Piwa dwa i ja. W dzisiejszym odcinku zmierzą się dwa tyskie, ale jedno to jest piwko, a drugie to bier. Zaczniemy od gości, bo tu jesteśmy gościnni. Smaczne, fajne. A teraz gospodarz. Hmm. Coś jest nie tak. Niemieckie ma o wiele łagodniejszy smak. To wydaje się być takie trochę nieprzyjemne. Jestem zaskoczony, ale wygrywa bier.